Projekt nazywa się CyberAware. Zajmuje się on trzema głównymi tematami: sztuczna inteligencja, cyberbezpieczeństwo oraz dezinformacja. Jako grupa młodzieży z Zespołu Szkół numer dwa w Dębicy prowadzimy ten projekt już jakieś dobre pół roku. Celem jest zdobycie jak największej widowni społecznej. Prowadzimy warsztaty w różnych szkołach podstawowych w Dębicy, ale również też poza nią. Celem projektu jest uświadomienie ludzi o niebezpieczeństwach, które się czyhają w internecie, jak można się przed nimi uchronić.
Dodatkowo nasz projekt skupia się na uświadamianiu ludzi odnośnie używania sztucznej inteligencji. Czy pokazujemy wszystkie plusy, wszystkie minusy, uświadamiamy, w jaki sposób prawidłowo z niej korzystać, czyli w jaki sposób nie zrobić różnych błędów, które wciągną ludzi na dół, do tego, w jaki sposób zrobić, żeby sztuczna inteligencja lepiej odpowiadała na nasze pytania oraz uświadamiamy ludzi o zagrożeniach, które idą w związku z tą technologią. Dodatkowo nasz projekt skupia się na uświadamianiu ludzi odnośnie dezinformacji, która obecnie jest dosyć dużym problemem w naszym, inter- w naszym świecie oraz w całym internecie. Dezinformacja, czyli tak na dobrą sprawę fałszywe dane, wiele telewizji, mediów, mimo że są dosyć rzetelne, no przekazują dane nie do końca zweryfikowane. Nasz projekt stara się uświadamiać ludzi, w jaki sposób weryfikować te dane oraz w jaki sposób można uniknąć dalszemu szerzenia takich informacji. Realizacja tego typu projektów zwiększa naszą świadomość, ale także świadomość naszych odbiorców. Dodatkowo, mimo wszystko, cyberbezpieczeństwo jest naszą pasją, więc sprawia nam to przyjemność. Dodatkowo poznajemy masę ludzi, które mają podobne zainteresowania, więc rozwijamy swoją ścieżkę kontaktów, więc warto brać udział w takich projektach. Są to projekty mimo wszystko bardzo ciekawe i są to projekty, które sprawiają, że się rozwijamy.